Witamy w Wyższej Szkole Zarządzania Edukacja. Ja mam na imię Agnieszka.
A ja Sebastian.
Jesteśmy studentami trzeciego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej.
A dzisiaj zaprosimy Was na wycieczkę po naszej uczelni.
Pokażemy Wam, jak studiujemy.
I co robimy poza zajęciami.
Zapraszamy.
Uczelnia powstała przed dwunastu laty. Mamy trzy wydziały we Wrocławiu, w Kępnie i w Kłodzku. Jesteśmy dużą korporacją edukacyjną kształcącą cztery i pół tysiąca studentów i to tak od kursów począwszy na studiach podyplomowych kończymy.
Naczelną ideą, która przyświeca Wyższej Szkole Zarządzania, jest misja, którą się kierujemy, czyli kształcenie na wysokim poziomie ludzi odpowiedzialnych, potrafiących podjąć wyzwania dwudziestego pierwszego wieku.
Wyższa Szkoła Zarządzania Edukacja we Wrocławiu kształci studentów na trzech wydziałach i oferuje sześć kierunków studiów: zarządzanie, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, politologia, stosunki międzynarodowe, informatyka oraz rekreacja i turystyka.
Wydaliśmy już dziewięć tysięcy dyplomów, z tego około sześciu tysięcy licencjackich, ponad trzy tysiące dyplomów magisterskich.
Nasza uczelnia jest dostępna dla wszystkich, również przyznaje stypendia. W ubiegłym roku przyznaliśmy około dwóch milionów złotych, które zostały rozdysponowane na stypendia za wyniki w nauce, stypendia socjalne, stypendia dla sportowców oraz osób niepełnosprawnych, a także na zapomogi dla studentów, którzy byli w trudnych sytuacjach materialnych.
Nasza baza dydaktyczna to cztery potężne obiekty, parking na sto pięćdziesiąt samochodów, piętnaście pracowni komputerowych. To jest baza, która rzeczywiście stwarza ogromne możliwości rozwijania.
Zatrudniamy kadrę, która liczy się na rynku nauki w świecie. Staramy się od początku stawiać na jakość i łączyć tę jakość materialną z jakością dydaktyczną. Myślę, że z powodzeniem.
Do dyspozycji naszych studentów jest siedemnaście sal komputerowych, z tego dwanaście jest zlokalizowanych we Wrocławiu. Sale są wyposażone w nowoczesny sprzęt komputerowy. Również udostępniamy studentom pozostały sprzęt, taki jak notebooki, projektory, są też dostępne kamery, dyktafony.
Dla naszych studentów przygotowaliśmy również wirtualny dziekanat. Jest to system komputerowy dostępny online, w którym studenci mogą na bieżąco sprawdzać informacje o przebiegu ich studiów, takie jak oceny, wyniki z egzaminów. Także każdy student ma w każdej chwili praktycznie dostęp do niezbędnych informacji. Dzięki temu studenci nie muszą stać w kolejkach do dziekanatu. Dla kandydatów jest także dostępny system rekrutacji online, dzięki czemu studenci mogą się zapisać na uczelnię praktycznie bez wychodzenia z domu.
Wrocław jest obecnie jednym z najszybciej rozwijających się miast w Polsce. Cieszymy się, że dynamika procesów gospodarczych jest tak wysoka i możemy partycypować w rozwoju naszego miasta. Wrocław to miejsce, w którym przenikają się wschód i zachód Europy. Tutaj swoje oddziały otwierają firmy z całego świata. To przekłada się na nowe miejsca pracy i wyższy standard życia mieszkańców. W ten nurt rozwoju gospodarczego i wzrostu potencjału stolicy Dolnego Śląska włącza się również nasza uczelnia. Maturzysto, powinieneś wiedzieć, że w naszej uczelni możesz studiować również za darmo. Jak to zrobić? Wystarczy, abyś miał odrobinę chęci, trochę zapału, pewien poziom wiedzy i przysłowiowy łut szczęścia, abyś w programie Studiuj za frajer zdobył swój upragniony indeks.
Brałem udział w konkursie internetowym Studiuj za Frajer, w którym wygrałem główną nagrodę, jaką była opłacony rok studiów w Wyższej Szkole Zarządzania Edukacja we Wrocławiu na wybranym przeze mnie kierunku zarządzanie. Uważam, że sam konkurs jest bardzo potrzebny dla osób, które zaczynają swoją przygodę we Wrocławiu.
Popatrz, jak ten czas szybko leci. Pamiętam, jakby to było wczoraj, jak siedzieliśmy na inauguracji.
Byłem strasznie zestresowany, jak dziekan dawał mi indeks.
Przeżycie godne zapamiętania.
Bardzo podoba mi się to, że od razu zostałam w pełni zaakceptowana zarówno przez kolegów, studentów, a także przez nauczycieli. Nie spotykam się z żadną, nazwijmy to, dyskryminacją. Kiedy przyjeżdżam swoim samochodem na uczelnię, nie mam nigdy problemu, aby zaparkować ten samochód, ponieważ parking jest bardzo duży. Znajdują się na nim także specjalne koperty przeznaczone dla osób niepełnosprawnych. W przypadku sytuacji, w których jestem zmuszona nie uczestniczyć w zajęciach z jakichś powodów zdrowotnych, czy w związku z koniecznością wizyty u lekarza na przykład, Nie ma żadnego problemu, aby na ten czas załatwić możliwość nieuczestniczenia w zajęciach czy uzupełnienia braków w inny sposób. Każdy niepełnosprawny student Wyższej Szkoły Zarządzania Edukacja otrzymuje specjalne stypendium dla osoby niepełnosprawnej, niezależnie od dochodu, jaki wykazuje jego rodzina.
Pani Agnieszko?
Panie Sebastianie.
Witam, dzień dobry. Proszę nam powiedzieć, czy Wyższa Szkoła Zarządzania Edukacja proponuje coś więcej oprócz samego studiowania?
Oczywiście, dla zainteresowanych formą aktywności jest utworzona przy udziale portalu Elama Akademia Dziennikarstwa Internetowego.
Najwięcej o tej inicjatywie wiedzą sami uczestnicy.
Cześć, jestem Malwina, uczę się w trzynastce w klasie dziennikarskiej i chodzę na Akademię Dziennikarstwa Internetowego. Mamy tutaj warsztaty z dziennikarstwa telewizyjnego, internetowego i prasowego. Można się wiele nauczyć, są to dobre możliwości dla osób, które chciałyby się w przyszłości zająć dziennikarstwem, no, tak jak ja.
Prowadzimy cykl wykładów, spotkań dla młodych ludzi, którzy mogą się na, na tych spotkaniach nauczyć czegoś od profesjonalistów, od dziennikarzy, reżyserów, producentów telewizyjnych, fotoreporterów. Jeżeli jesteście zainteresowani, więcej informacji na akademia kropka elama kropka p l.
Galeria Edukacja jest wspólną inicjatywą dwóch samorządów, samorządu Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu i Edukacji. Ma na celu przede wszystkim promocję młodych, zdolnych ludzi. Prezentowaliśmy szeroki wachlarz prac różnych artystów, malarstwo, grafikę, rysunek, także, także jakieś bardziej mm, oryginalne media. Chcieliśmy jakby ich zainteresować, pokazać, że ten świat sztuki nie jest jakimś takim dziwnym, obcym światem, tylko światem, który może, można wpuścić do swojego mieszkania, na ścianie zawiesić ładny, estetyczny obraz, który będzie cieszył nas w przyszłości.
Tańczę od sześciu lat. Taniec to moja miłość, moja pasja, moje hobby. A do tego jestem jeszcze studentką drugiego roku studiów dziennych w edukacji. I śmiało mogę powiedzieć, że jest, jestem w stanie to pogodzić w stu procentach. Dlatego cieszę się, że właśnie ta szkoła dała mi takie możliwości, aby łączyć w sobie swoje pasje z tym, co jest przyziemne i co jest potrzebne każdemu młodemu człowiekowi. I właśnie tego Wam życzę, bo chciałabym, żebyście potrafili połączyć to, co kochacie, ze studiami. A jestem święcie przekonana, że edukacja pozwoli Wam na to.
Dowiedziałem się, że we Wrocławiu interesują się moją osobą i debatują nad tym, czy mogą mi w jakiś sposób pomóc w trakcie następnego wyjazdu, oprócz możliwości wcześniejszego zdania wszystkich egzaminów. Doszło do współpracy pomiędzy mną a uczelnią. Współpraca polegała na zakupie sprzętu górskiego. Mogłem szybciej zakończyć swój rok akademicki i spokojnie zacząć pakować plecak. Cieszyłem się, że, że ktoś, pomimo tego, iż po prostu robię swoje, nie robię tego dla nikogo, a tylko dla siebie, ktoś chce jeszcze to docenić. Było to bardzo miłe.